Siemanko, siemanko, tutaj V-Unit. Wracamy po urlopie do ciężkiej pracy.
Ciężkiej pracy.
Ciężkiej pracy.
1 września widzimy się w Lidzbarku.
Na imprezie Wydziału Prawa Administracji UW.
Lecimy z tematem.
Pamiętajcie, weźcie ze sobą dobry humor i hantle.
Aha, i jeszcze jedno.
Wysyłajcie na najlepsze filmiki.
Aha, i jeszcze jedno.
Wysyłajcie na wasze najlepsze filmiki z wakacji, a najlepsze
nagrodzimy oklaskami.
Lecimy z tematem.
Girl, you know you're looking so damn fly. You're looking like you fell from the sky. You know you make a grown man cry. I wanna give it to you.